Cześć widzowie. Teraz opowiem Wam katastrofę lotniczą Trans World Airlines 800. Kapitan Ralph Kevorkian był doświadczonym pilotem. To był jego drugi lot szkoleniowy w roli kapitana 747. Drugi pilot Steven Sindrey. Nie wiem, czy jest doświadczonym pilotem, czy nie, ale może jest, może nie. Załoga miała godzinne opóźnienie, bo miała problem z bagażem. No i po tym problemie z bagażem, gdzie pasażerowie w kabinie czekali ponad godzinę, no po prostu czekali, nie? Później samolot wystartował do Paryża. Leciał z Nowego Jorku. Tutaj mam plakat Nowego Jorku. No i samolot wystartował. Samolot się wznosi na około 4,5 km. No i potem w części bagażowej coś wybucha. Okazało się, że rura, która przepływa chyba paliwo, ale nie wiem co dokładnie, spadła na drugą rurę, która spowodowała wybuch. Taki pff. No i później po 5 sekundach odpadł kokpit. Odpadł kokpit i samolot zaczął się wznosić, przechylać się i później zaczął spadać. Czyli to było tak. Wznosił się, tak, i później zaczął spadać, czyli tak. Potem później odpadło skrzydło, drugie skrzydło i tył kadłuba. I samolot wpadł do Atlantyku. No, czyli że się rozpadł w powietrzu. No i to tyle z mojej strony. <clears throat> Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.